Świat właśnie teraz wchodzi w okres, którego nie da się zignorować. Uran w Bliźniętach i Pluton w Wodniku zawiązały sojusz. Harmonijny trygon, który potrwa aż do połowy 2029 roku. To nie jest zwykły aspekt astrologiczny. To jak włączenie turbo przyspieszenia w historii ludzkości. Pluton w Wodniku sam w sobie zapowiadał przebudowę struktur społecznych, ideologii, technologii i sposobów komunikowania się. I to już się dzieje. Ale teraz, wzmacniany przez Urana w Bliźniętach, zyskuje nie tylko głębię, ale i oszałamiające tempo. Co oznacza ten kosmiczny sojusz? Żywioł powietrza staje się wręcz potęgą epoki. To właśnie powietrze, czyli nasz umysł, nasze słowa, sieci połączeń, technologia stają się polem gry o świadomość. W wysokiej oktawie technologia w służbie człowieka, medycyna przełamująca bariery, reforma edukacji, globalne wspólnoty tworzone dla idei i rozwoju świadomości. Ale niska oktawa, dezinformacja i manipulacja, iluzoryczne narracje, fałszywi eksperci i media sterujące emocjami. Technologie, które zamiast wspierać, programują i zniewalają ludzi. Ten czas przyspieszenia sprawi, że to, co jeszcze wczoraj wydawało nam się eksperymentem, jutro stanie się naszą codziennością. To, co dziś jest szeptem, jutro będzie rozbrzmiewało wszędzie. Uran i Pluton nie czekają, nie pytają o zgodę. Ich trygon otwiera korytarz zmian, który przyspiesza wszystko. Od rozwoju technologicznego po ewolucję naszej świadomości. To tempo sprawi, że zmiany, które mogły zająć dekady, skondensują się w kilka lat. A co to oznacza dla ciebie? Powietrze, czyli twój umysł, twoje słowa, twoje wybory informacyjne staną się twoim największym sprzymierzeńcem albo najgroźniejszym wrogiem. To czas, kiedy musisz nauczyć się odróżniać wiatr wolności od tsunami dezinformacji, rozpoznać burzę manipulacji i mgły iluzji. Świadomie rozkładać żagle tam, gdzie wieje wiatr prawdy i sensu właśnie dla ciebie. Bo jeśli tego nie zrobisz, powietrze stanie się dla ciebie groźną wichurą, która porwie cię w cudze historie. Warto pamiętać, że przez następne lata będziemy żyć w erze potężnego przyspieszenia, bo era potęgi powietrza właśnie się rozpoczyna.